Takim czwartym benefitem jest to, że dzięki tym wszystkim doświadczeniom uczymy się pomimo lęku robić różne rzeczy, na przykład pomimo lęku podróżować samolotem, jeśli ktoś się boi, pomimo lęku mówić w języku obcym. To jest też taka w ogóle ciekawa rzecz, łącząca lęk i przekonania, że często ludzie myślą, a ja nie mówię po angielsku, to nie pojadę za granicę. No ja wam powiem tak, ja mówię po angielsku świetnie i w wielu miejscach za granicą nie potrafię się mimo tego dogadać. Więc to nie jest żaden argument, bo w krajach na przykład południowoeuropejskich, czyli w Hiszpanii, we Włoszech się nie dogadasz po angielsku, choćbyś bardzo chciał, ponieważ oni nie mają przekonania, że muszą mówić po angielsku, więc i tak kończy się na tym, że trzeba umieć się jakoś inaczej dogadać. I to jest znowu ćwiczenie naszej neuroplastyczności. Więc benefitem, bonusem, takim czwartym nieformalnym punktem, który dorzucam od siebie, będzie to, że będziemy budować naszą odporność psychiczną, będziemy wzmacniać nasz mięsień robienia rzeczy pomimo lęku, bo czasem będziemy musieli pójść w jakieś miejsce i nie do końca będziemy wiedzieć, czy tam trafimy. Czasem się będziemy musieli dogadać, czasem będziemy jechać jakimś środkiem transportu, które nas przeraża. Nie zawsze się w każdym miejscu na świecie w podróżach będziemy czuć bezpiecznie, ale warto to robić pomimo tego. I to właśnie te momenty wychodzenia poza własną bańkę automatyzmów sprawiły, że mogę powiedzieć, że podróże sprawiły, że jestem odważniejsza, jeśli tak można powiedzieć.